Nie uwierzycie, co się stało. Włamywacz chyba wrócił. Chyba na pewno wrócił. Zresztą sami zobaczcie, kręci się tam przy swoim domku. Czekajcie, poświecę tam moją latarką, żebyście lepiej go widzieli. Widzieliście? Wszedł do domku. I w ogóle zamontował tam sobie jakieś światło. Ja ogólnie bym tego pewnie nie zauważyła, bo na podwórku jest tak ciemno, że masakra, ale Toti nagle zaczął tak bardzo szczekać, że od razu wiedziałam, że coś jest nie tak. No i zaczęłam się rozglądać po podwórku i zobaczyłam włamywacza przy swoim domku. Światło przy domku cały czas się świeci, ale on siedzi w środku. Nie wiem, to jest dla mnie takie dziwne uczucie, bo mega dawno nie widziałam się z włamywaczem i totalnie nie spodziewałam się tego, że sam do nas wróci. I to jeszcze teraz, w środku nocy. No ale dobra, myślę, że lecimy go przywitać. Tylko na razie nie będę o niczym mówiła Milanowi, dlatego że pewnie znowu zacząłby nagadywać na włamywacza i na pewno nie zgodziłby się na to, żeby on znowu u nas został. Także ubieram się i idę tam sama. Tylko przydałoby się też coś, żeby przywitać włamywacza, wiecie, takie wow! Ale trochę nie wiem, co mogłabym zrobić. No nic, ubieramy się i może w międzyczasie coś mi przyjdzie do głowy. Dobra, ubrałam się w naszą superową bluzę i od razu wiem, co powinniśmy zrobić. Wziąć ze sobą konfetti! Mam tutaj dwa opakowania, ale weźmiemy ze sobą tylko to różowe. No sami przyznajcie, czy jest lepszy sposób na powitanie kogoś niż strzelenie w niego z konfetti? No chyba nie, więc lecimy do włamywacza! Wow, ale tu jest zimno. Ale dobra, w międzyczasie jak idziemy do domku, to pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić suba razem z dzwoneczkiem na tym kanale, bo dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. I zostawiajcie też łapki w górę dla włamywacza, podbijajcie ten film, bo jest to mega ważne. A ja idę, ale mega się stresuję. Najpierw może podejdę tak, żeby on mnie nie widział. I wiecie, przyjrzymy mu się trochę, zobaczymy, czy coś się zmienił, co tam w ogóle majstruje przy swoim domku, bo z tego co widzę, właśnie z niego wyszedł i robi coś przy oknach. O ile można to tak jeszcze nazwać, bo okno zostało wybite przez stalkera. No dobra, jestem już naprawdę blisko i on naprawdę tutaj jest. Co on robi? Okej, sprayuje domek. Ja ostatnio robiłam tutaj takie rysunki, mnie, ziutka, włamywacza, robiłam różne napisy, buźki, a on to teraz zamazuje. No ale to może dlatego, że myśli, że to policjant to rysował albo stalker, no bo wiecie, włamywacz o tym wszystkim wie, że jego domek został zniszczony, także może to dlatego się tak zachowuje. O! Chyba próbuję naprawić teraz drzwi, no bo drzwi też zostały wyłamane. Ale skoro on się teraz tam męczy, żeby te drzwi założyć z powrotem, to to jest idealny moment na niespodziankę. Wiecie, on się mnie totalnie tutaj nie spodziewa, a już tym bardziej nie spodziewa się niespodzianki. Dziwi mnie jedynie, że on nic nie gada, bo włamywacz zawsze mega dużo gadał, nawet sam do siebie. No i też nieco dziwne jest to, że do nas nie przyszedł, ale może to dlatego, że nie chciał nas obudzić, może myślał, że już śpimy. No nic, niech on zakłada drzwi, my lecimy z niespodzianką. Tylko jak ja to wyszczelę jedną ręką? Jakoś spróbujemy. Kurde, wszedł do domku. Niespodzianka!
Cześć! Cześć, włamywacz! Cześć! Wróciłeś? To ja! Co? Co on robi? On idzie na mnie z jakąś deską, on mnie goni! Ej, jemu odwaliło! Co się stało z włamywaczem? On tu biegnie! Nie! Zamykam wszystkie żaluzje. Chowam się tu, żeby mnie nie widział. Co tam się stało? Stuka po roletach, gonił mnie z deską, włamał deskę z płotu, zaczął mnie gonić. Ej, co się stało? Włamywacz chyba zdziczał. Teraz jak to trochę przemyślałam, to dotarło do mnie, że pójście do włamywacza bez ziutka było naprawdę bardzo głupim pomysłem. No bo jednak wiecie, mega długo się z nim nie widzieliśmy i co prawda jakiś czas temu z nim gadałam, pisałam, no ale jak widać nigdy nie jesteście w stanie przewidzieć tego, jak to się zachowa w stu procentach. I teraz włamywacz chyba na mnie poluje. Raczej nie biegłby za mną z jakąś deską w dobrych zamiarach. Także idziemy do Milana przerwać mu jego grę. Niestety bardzo mi przykro, ale nie poradzę sobie z tym sama. Co ty robisz?
Kurde, mnie nie strasz!
A możesz przerwać grę?
Nie, nie mogę.
Y, to przerwij, bo albo zdejmij słuchawkę, bo nie uwierzysz, co ci teraz powiem.
Chyba nie chcę tego słyszeć i nie chcę wierzyć.
Włamywacz wrócił. Naprawdę?
Mhm. Tak. Dobra, weź. Przychodzi w nocy z kamerą i chce mi wmówić, że włamywacz wrócił. Czajcie to?
No tak! Zaraz go trzasnę normalnie. Albo włamywacz go trzaśnie, jak go wpuszczę tu do domu. Mam ze sobą kamerę, dlatego że zauważyłam włamywacza na podwórku i zaczęłam nagrywać. Chciałam do niego iść, ale on chyba zdziczał.
Ja też to zaraz zrobię, jak mi nie dasz spokoju.
Ale ja ci mówię prawdę.
Popatrz. A, a dziczeje już. Dziczeje.
Yy, włamywacz gonił mnie z jakąś deską. Naprawdę.
Dziczeje.
Jak mi nie wierzysz, to wstań, zobacz sobie przez okno. Yy, przy jego domku świeci się światło, a on pewnie gdzieś się tam dalej kręci.
Aha.
No ws-
A jak się kręci? Tak się kręci? O.
Nie, nie tak o się kręci.
A jak się kręci?
Z deską w ręce i czeka na mnie, żeby mnie pobić.
No to nie wychodź do niego.
No, możesz?
Okej, wrócił włamywacz. Gonił cię z deską, chciał cię pobić.
Ja do niego niespodzianka. Zresztą zaraz ci opowiem. Idź najpierw zobacz.
Ale gdzie mam iść zobaczyć?
Przez okno widać stąd jego domek.
No pali się tam światło, ale nie wiem, nikogo tam nie ma.
Bo może siedzi w środku, albo kręci się dookoła domu.
Tak się kręci?
Już to przerabialiśmy, nie tak się kręci. No i co?
No i świeci się światło, tak? No i tyle wiem.
A po co świeci się światło? Bo sobie zapalił, bo wrócił. Tylko że mu odwaliło.
Nie wiem trochę, o co tutaj chodzi. W każdym razie sprawdzimy sobie pewnie zaraz kamery, bo ja na dwór na pewno nie wychodzę. Niedawno się myłem, jeszcze będę chory. A po co?
No na dwór to ja też nie wychodzę. A kamery musisz sprawdzić, ale mogę ci...
Ale to poczekaj, skoro on cię gonił, to ty już musiałaś być na dworze.
No, bo tam poszłam. No bo Toti zaczął szczekać. Patrzę po podwórku, w domku włamywacza świeci się światło. Patrzę, a ten stoi przed domkiem.
Okej, czyli jak ktoś wam się włamuje na podwórko, to wy wychodzicie zobaczyć, kto to jest.
No ale poznałam, że to był on. Był cały na czarno i majstrował przy domku. No i poszłam tam i chciałam mu zrobić niespodziankę. Wzięłam konfetti, chciałam...
No, niespodziankę mu chciała zrobić. Ej, czajcie, ktoś wam się włamuje na chatę, a wy mu chcecie jeszcze niespodziankę zrobić? Wychodzicie do niego, nikomu o tym nie mówicie i bierzecie ze sobą konfetti, żeby mu zrobić niespodziankę.
Specjalnie po ciebie nie przyszłam, bo wiedziałam, żebyś mu nie pozwolił zostać.
Nie no, to jest już po prostu niemożliwe, co tu się dzieje.
No ale daj mi kontynuować. Wzięłam to konfetti i chciałam wystrzelić, ale w ogóle nie działało, więc zerwałam to i na niego to wysypałam i krzyczę niespodzianka, niespodzianka, a ten tak. W sensie, no nie widziałam jego twarzy, no bo miał maskę. No ale się tak przestraszył, schował się do kąta w domku i nagle zaczął na mnie iść, wyłamał deskę z płotu i zaczął mnie z nią gonić. Ja mówię, cześć, witam się z nim, pytam, czy wrócił, jak tam? A ten nic, ani słowa się nie odezwał. No i uciekłam do domu. I zasłoniłam wszystkie żaluzje, a ten po żaluzjach nam nawalał w ogóle.
Okej, i czego chcesz ode mnie w tym momencie?
Żebyś pomógł mi.
Ale z czym mam ci pomóc?
No, naprawić włamywacza. A co z nim zrobimy, jak jest taki dziki na naszym podwórku? Trzeba go oswoić na nowo.
Ja to sobie w ogóle sprawdzę na kamerze, co tam się działo.
Sprawdź, sprawdź.
Bo z tego, co Maja opowiada, bardzo dużo mnie pominęło.
No mówię, to było w pełni przemyślane. Nie zabrałam cię ze sobą. Ale jak tak teraz myślę, to w sumie mogłam cię zabrać. Może ty byś oberwał z deski, albo, albo byś mnie uratował.
Okej, rzeczywiście ktoś się tam kręcił przy domku. Problem w tym, że nic nie widać, bo zasłania drzewo, jest ciemno, kamera jest daleko, ale dobra.
Ale jeszcze uciekałam.
Maja gdzieś niby uciekała. O, tutaj coś biegnie.
To ja.
Okej, ale nie widzę drugiej osoby teraz.
Ja się nie odwracałam za, za siebie.
Kto cię gonił, jak cię nikt nie gonił?
No on!
Ale nikt za tobą nie biegł.
Biegł za mną, dlatego zaczęłam uciekać.
Ale widzisz, żeby ktoś za tobą biegł?
No nie, ale biegł za mną tam, tam gdzie było ciemno, tam gdzie nic nie widać, to tam za mną biegł. A potem musiał się zatrzymać.
Ej, ona zwariowała.
A po oknach kto stukał?
Co? Ja nic nie słyszałem, żeby ktoś po oknach stukał.
Ale stukał na dole po roletach, jak już uciekłam do domu i zasłoniłam żaluzję.
Tak się czuję właśnie, jak teraz się zachowuję.
A wiesz, jak ja się czuję? Pokazać ci tak o.
Dobrze, e, sprawdźmy kolejną kamerę, bo ponoć ktoś walił po oknach na dole.
Tak, tak. Ja nie jestem szurnięta, naprawdę.
No nie, no co.
Nawet nagrałam go. O! No. I co? I stuka mi.
I to jest włamywacz.
No.
Włamywacz ma takie ciuchy, tak? Włamywacz nosi kaptur, tak o, tutaj, ze sznureczkami zawiązanymi tutaj, tak?
Ale maskę wiedziałam.
Czajcie to, że ona wyszła do kogoś z myślą, że to jest włamywacz? Ty jesteś chora, po prostu chora na głowę.
Ale miał maskę.
A to ja też sobie założę maskę i co, będę włamywacz?
No było to dla mnie dziwne, że włamywacz mnie nie lubi.
Ogólnie ostatnią rzeczą, którą nagrały kamery, jest to, jak on się kręci przy autach. Puśćmy to po prostu i zobaczmy, co on robi. O, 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 o. Coś pisze po aucie i coś wyciąga z kieszeni.
No ja nie wiedziałam. Skąd miałam wiedzieć, że ktoś się przebierze za włamywacza i że będzie nam chodził po podwórku?
W ogóle ostatni zarejestrowany ruch z jakiejkolwiek kamery był piętnaście minut temu, co oznacza, że już go nie ma.
No na pewno go nie ma. To, że kamera nie zarejestrowała ruchu, to znaczy, że on się dobrze schował. Pewnie siedzi gdzieś w choinkach i czeka, aż ktoś z nas wyjdzie. Dalej z tą deską w ręce.
No a właśnie tak się składa, że wyjdziesz ty, bo idziesz zobaczyć, czy coś nie zrobił z autami.
No ty chyba jesteś nienormalny, że ja tam pójdę sama.
Tak tylko ci przypomnę, że sama wychodziłaś tam jakiś czas temu.
Chodziłam, bo się cieszyłam, bo myślałam, że włamywacz wrócił. A jakbym wiedziała, że to nie jest włamywacz i jakbym podejrzewała, że to jest jakiś czubek, który będzie mnie gonił z deską, to bym tam nie poszła.
Nie ma go już tam, okej?
A co jak się schował?
To weź telefon i zadzwoń na ochronę. Po co jest tutaj ochrona?
Dobra, pewnie. Wezmę telefon, będę dzwoniła na ochronę, która przyjedzie, kurde, za godzinę. Niech mnie zabije fałszywy włamywacz, a ty sobie tutaj siedź i graj.
Napisz mi, czy czegoś nie zrobił z autem.
Jasne, pewnie.
Trzymaj się.
Hmm. Napisz mi, czy nic nie zrobił z autem. A może napisz mi, czy przeżyłaś, co? Tak to właśnie jest z chłopakiem w tych czasach. Auto jest najważniejsze. Ogólnie no to serio mamy ochronę w domu. No ale co z tego, jak ja do nich zadzwonię, to oni tutaj przyjadą serio za godzinę, o ile w ogóle przyjadą, bo wątpię, że ktokolwiek uwierzyłby w taką historyjkę. No ale nic, biorę moją latarkę i lecimy na obchód. Mam nadzieję, że serio to, że kamery nie zarejestrowały żadnego ruchu, oznacza to, że tego kogoś już tutaj nie ma. Ja się tak boję. Tu nikogo nie ma. Tutaj chyba też nie. Mam tylko nadzieję, że ten ktoś nie schował się za naszym drugim autem. Albo za śmietnikami. Ale dobra, sprawdźmy na szybko te auta, żeby jak najszybciej wracać do środka. A co to jest?
Jakaś kartka. Już nawet podejrzewam, kto mógł tą kartkę tutaj zostawić. Czy jest to mądre, żeby teraz siedzieć na podwórku i sprawdzać kartkę od jakiegoś psychopaty? Raczej nie, ale w ostatnim czasie nic, co robię, nie jest mądre, także gorzej nie będzie. Jezu, jaka to jest długa wiadomość. Głupiutka Maju, niewiele brakowało, już prawie cię miałem. Okej, wie jak mam na imię i chciał mnie złapać. Zaczynamy świetnie. Nie wiem, czemu wy tak lubicie tego drania włamywacza, ale prawie was to zgubiło. To jeszcze nie koniec. P S. Fajne auta macie. O nie, czyli on naprawdę coś majstrował przy tych autach. Przecież Ziutek mnie zabije, jak ten ktoś coś zrobił z którymś autem. Idę to sprawdzić i wracamy do domu, ale w ogóle ta osoba wie o włamywaczu. No oczywiste, skoro miała jego maskę, ale nazwała włamywacza draniem. Nie wiem, czy to jest jakaś osoba może, która jest pokłócona z włamywaczem i jest zła na nas za to, że my go dobrze traktowaliśmy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, sprawdzamy auta i może nad tym jeszcze pomyślimy, ale nie będziemy tego robić na środku podwórka, po ciemku. Tutaj nic się nie dzieje. Przejdziemy jeszcze dookoła. To wszystko wygląda, jakby to były jakieś rysy, ale to jest tylko zamarznięte, bo jest mega zimno. Przecież jaki brokat. Dobra, to auto jest całe. Czajcie w ogóle, jakby to wszystko to by były rysy? Już by było po mnie. Dobra, jeszcze drugie auto. Narysował tutaj buźkę. Mam nadzieję, że nie oznacza to tego, że zrobił coś z tym autem. Tu jest całe wymacane. To chyba nie jest zamarznięte. Jest taka krecha dosłownie przez połowę tyłu auta. Sprawdzimy to na ślinę, czy schodzi. Okej, nie schodzi. To jest rysa jak nic. Milan co prawda powiedział, że mam mu napisać, jeśli coś będzie się działo z którymś autem, ale myślę, że lepiej będzie, jak to zostanie między nami. Przynajmniej na razie, póki nie obejrzy tego filmu. Nie mam zamiaru więcej być na tym podwórku, także wracamy do domu, zamykamy drzwi. Idę przekazać Milanowi, że z autami jest wszystko w porządku. Próbuję chwilowo nie myśleć o włamywaczu, który napisał mi na karteczce, że to jeszcze nie koniec. Nie wiem, co miał na myśli, wolę chyba nie wiedzieć. Dlatego z tego filmu to by było na tyle. Zapraszam Was na następne odcinki, które wyświetlają Wam się tutaj i tutaj na ekranie. Klikajcie sobie szybko w jeden z nich, bo znikną one za trzy, dwa, jeden.